Czym jest ten zjazd? Zjazd to jest taki moment w historii związku, gdzie trzeba podjąć zasadnicze decyzje. Trzeba wybrać nowe władze, które poprowadzą związek następną kadencję. No i w naszym wypadku też odgłosować poprawki statutu. Jako członek Komisji Statutowej powiem, że statut to nie była żadna, bo zmiany statutu to nie jest żadna rewolucja, to jest bardziej taka ewolucja. Są tam wprowadzone tylko potrzebne zmiany. Jedyna taka zasadnicza zmiana proponowanego statutu jest to, że prezes nie będzie wybierany wprost na zjeździe przez delegatów, ale tak jak było kiedyś, prezes będzie wybierany z grona członków zarządu głównego. Czyli to jest taka główna poprawka statutu. No a poza tym oczywiście, tak jak na każdym zjeździe, delegaci mogą zgłaszać różne propozycje, oczekiwania wobec nowych władz, co powinno się dziać w następnej kadencji, w jakim kierunku Polski Związek Kulturalno-Oświatowy miałby zmierzać.
To może jeszcze kilka słów o kondycji PZKO i tego, no, kogo tutaj dzisiaj możemy poznać, jakich działaczy i tak dalej.
Kondycja PZKO, myślę, że ostatnie lata się nie zmienia. No, trudno powiedzieć, żeby jakoś dynamicznie rosła, też nie jest katastrofa, żeby była jakaś przepaść. Widzimy to również na ilości członków, która jest ostatnich chyba 5-6 lat stabilna, nie zmienia się. Działalność w miejscowych kołach, zwłaszcza w miejscowych kołach, jest żywa, bogata. W każdy weekend praktycznie mamy różne imprezy, czyli pod tym względem myślę, że kondycja PZKO jest dobra, zadowalająca.
Bardzo dziękujemy.